Zajmiemy się teraz tworzeniem tablicy struktur, a dokładniej tablicy n struktur. Deklarując jakąś strukturę, chcemy zebrać ileś informacji pod jedną nazwą, tak tworzymy ileś pól i potem chcemy to jakoś wykorzystać w programie, więc prawdopodobnie nie będziemy pracowali na pojedynczej strukturze, tylko będziemy pracowali na iluś strukturach, więc najlepiej je zebrać w postaci tablicy. I teraz, co się stanie, jeśli powiedzmy, gdy uruchomię program dzisiaj, będę chciał mieć tylko trzy struktury, a gdy uruchomię go jutro, będę chciał mieć sto struktur albo tysiąc struktur. No to wtedy nie mogę wpisać na sztywno, że długość mojej tablicy ma wynosić powiedzmy dziesięć elementów. No bo czasem to będzie za dużo, a czasem to będzie za mało. Mogę skorzystać z pamięci sterty i coś takiego będziemy uczyli się dzisiaj robić. Najpierw stwórzmy naszą strukturę, korzystamy ze słowa kluczowego struct, dajemy nazwę. No powiedzmy, struktura będzie się nazywała student i będzie reprezentowała studenta. Będzie miała następujące pola: imię, nazwisko, typ string string, czyli napisy, i int, czyli jakaś liczba całkowita, na przykład numer, może to być numer indeksu, numer pokoju, no cokolwiek. Pytamy teraz naszego użytkownika, ile chciałby mieć takich studentów. Podaj liczbę studentów. I przechodzimy do nowego wiersza. Następnie pobieramy od użytkownika tą liczbę i zapisujemy ją na przykład w zmiennej o nazwie n, bo będziemy mieli n studentów, tak? I tą zmienną jeszcze trzeba wcześniej stworzyć. I co dalej? Jak dokonać tej alokacji pamięci i jak skorzystać z pamięci sterty? Używając wskaźnika. Wskaźnik ma zawsze jakiś typ, więc typ tym razem to jest ten typ, który sobie tutaj stworzyliśmy, student. Wskaźnik, czyli gwiazdka. Nazwa tego wskaźnika, nowi studenci, na przykład, oczywiście może być inaczej. I teraz operator new, alokujemy pamięć, typ student i ile tych studentów ma być? No n chcemy. Średnik na końcu, zaalokowaliśmy pamięć dla n studentów. Mając zarezerwowaną tą pamięć, chcemy teraz pobrać dane o tych studentach. Więc żeby wykonać, to, żeby wykonać tą operację pobrania n razy, skorzystamy z pętli. Pętla for z licznikiem i wykona się n razy, jeśli damy taki warunek, i na koniec każdego obiegu zwiększymy i o jeden. W każdym obiegu pętli chcemy zapytać użytkownika, jak ma na imię student, albo podaj imię studenta.
Tak, i teraz pobieramy to imię, znowu cinem. Gdzie je pobieramy? No do tej tablicy, co sobie ją tutaj stworzyliśmy. Nowi studenci na pozycji i, bo tablice numerowane są od zera, dlatego też tutaj od zera zaczęliśmy. I każdego po kolei aż do n minus pierwszego, czyli aż do ostatniego, będziemy zapełniali. I teraz po kropce, które pole chcemy wstawić? Imię. Tak, to co zostanie wysłane trafia do pola imię. Tyle. Potem imię studenta. I na koniec może jeszcze przejście do nowej linii, żeby wszystko się ładnie wyświetlało, a nie zlewało się. Co tam jeszcze chcemy? Imię, no to nazwisko. Jeszcze się przyda numer. Mieliśmy te trzy pola. Tu nazwisko, a tu numer. No dobra. No to jak już zostały wczytane te dane, mamy struktury ustawione w tablicy. Każda struktura ma te trzy pola i tych struktur jest n. Gdzie są zgromadzone? Pod tą nazwą. Mając te dane, prawdopodobnie chcemy je gdzieś zapisać. Możemy skorzystać z operacji na plikach, a do tego służy nam fstream, więc musimy go zainkludować i tworzymy obiekt klasy ofstream. Ten obiekt jak, do, jak nazywamy dowolnie, tylko trzeba dać mu jakąś nazwę. Plik studenci na przykład. I teraz ten plik studenci musimy otworzyć, korzystając z metody open. Co mamy otworzyć? No trzeba podać jakąś nazwę, którą chcemy nadać temu plikowi. Na przykład y, lista studentów kropka C S V, średniczek i pobieramy dokładnie tak samo, jak tutaj wykonywaliśmy tą operację wypisania i pobrania. Tylko teraz też chcemy n razy wykonać. Też korzystamy z tych strzałeczek do operacji wejścia-wyjścia, ale nie cout, ale plik studenci. Tak, do plika studenci, czyli w lewą stronę strzałki, co wsadzamy? Wsadzamy po kolei każdego studenta, czyli jego imię, oddzielone średnikiem i potem tak, imię i jeszcze numer. Numer i nazwisko. A na końcu przejście do nowej linii, żeby wiersz po wierszu każdy student był reprezentowany. I jak już coś takiego zrobiliśmy, no to jeszcze wypada zamknąć.
Ten plik, close, średnik i skasować tą pamięć, uwolnić ją. Ona chce się uwolnić, nie można jej tak więzić. Korzystając z operatora delete, nawiasy kwadratowe. Dlaczego kwadratowe? Bo to tablica. Tablica lubi takie nawiasy. I nazwa tego wskaźnika nowi studenci. Teraz wszyscy studenci są już wolni. Odpalamy terminal G plus plus do kompilacji, myślnik wall, nstruktur, myślnik o, tworzy plik wykonywalny, executable. Ok, coś się zrobiło. Co takiego? Zobaczmy. Podaj liczbę studentów. Trzech. Pierwszy student Karol. Nazwisko zero. A, podaj imię, numer, imię, nazwisko. No to, to, to trzeba zmienić. Zaraz sobie to poprawimy. E, numer taki, następny lol. E, aha, i tak dalej. Imię studenta, drugi, drugi. Nie ma znaczenia, co tam wpiszemy, tylko sprawdzamy, czy to będzie działać tak, jak chcieliśmy, żeby działało. Lista studentów i faktycznie stworzył się taki plik C S V. To jeszcze naprawmy te straszne przewinienia, które tutaj popełniliśmy. Podaj imię, może zróbmy tak. I tego studenta. Podaj nazwisko i tego studenta. I podaj numer i tego studenta. No dobra, no to to jeszcze można zrobić ładniej. Może tutaj jeszcze podpiszmy, co w ogóle robiliśmy. Tak, tutaj pobieramy liczbę studentów. Alokujemy pamięć, ładnie mówiąc, czyli rezerwujemy dla nich miejsce w pamięci. Wypełniamy tą tablicę, tablicę struktur i pola w tych strukturach, tak? A na końcu zapisujemy dane w pliku.
Ok, no to tak jak mówiłem, a może zacząłem mówić, yy, można to zrobić trochę ładniej. Co to znaczy ładniej? To znaczy skorzystać z funkcji. Każdy fragment kodu, który można zamknąć w funkcji, zamykamy w funkcji. Void zapisz dane. Na przykład, oczywiście może się inaczej to nazywać. E, tak. Tu otwieramy nawias klamrowy, tu zamykamy nawias klamrowy, czyli sobie wyciągnąłem stąd i włożyłem tutaj i zamykam pod tą nazwą tą część, która wiem już, że działała fajnie, więc mogę zrobić zewnętrzną funkcję. I teraz tak, będę potrzebował tego n-a, żeby mi tu dać, bo ten n jest zdefiniowany w mainie, więc musimy go sobie przekazać jako parametr. Nowych studentów to był wskaźnik, czyli student gwiazdka, nowi studenci i w sumie to może być string nazwa pliku. To to samo, to to samo. Z tym robimy to samo. Czyli void wczytaj dane tym razem i też potrzebujemy tych informacji. Co znaczy n i co znaczy nowi studenci. Dobra, no to jeszcze tak. Teraz wczytaj dane, wywołujemy. Tam sobie zdefiniowaliśmy. Sama definicja jeszcze nic nie robi, dopiero kiedy wywołamy funkcję, coś się stanie. Nowi studenci jako wskaźnik. Zapisz dane i tak. To sobie przekopijmy całe, może nazwa. Tak, i tą nazwę dajmy. Wyciągnijmy sobie stąd i wklejmy tutaj. I teraz co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? A, tutaj brakuje nam nazwy. Dobra. Tak, czyli to, co zostało wysłane tutaj, trafia jako nazwa tutaj i zostaje otwarty taki plik. Może zadziała, może nie. Sprawdźmy. Nie to. To nie powinno zostać pokazane. O, o. Bardzo złe rzeczy. Zapomnieliśmy strzałek. A strzałek nie można zapominać, bo wtedy się nie będzie kompilować.
I zapomnieliśmy średnika. Czy to już wszystkie przewinienia? Na to wygląda. Podaj liczbę studentów jeden, tym razem imię zero tego studenta, K, nazwisko K. A, no to tu jeszcze jakaś spacja mogłaby być i numer trzysta jeden. Czy się zapisał? Najważniejsze, zapisał się.